Ja chciałbym udzielić odpowiedzi panu radnemu Wróblewskiemu na wcześniejsze pytanie. I ta odpowiedź jest zawarta tutaj w rozstrzygnięciu tej decyzji, gdzie jest napisane, że pozwolenie jest ważne w terminie ro-, roku od dnia uprawomocnienia się. Prawda? I to jest to. I dalej jest warunek, o który, który można przeczytać, także warto czasami czytać akty. Ja mam prośbę jeszcze, przepraszam Państwa, że tak sobie pozwalam, ale tu z panem Kubą taką mamy dyskusję. Proszę nie afiszować moją skromną osobą tutaj zebranych, dlatego że moja rola się ogranicza tylko do obsługi prawnej, także formy spotkania, które były i, i, i przytakiwanie czy potwierdzanie, no to jest, nie jest istotne, także przepraszam Państwa za, za tą dygresję, natomiast mówię, jest tutaj odpowiedź, jest ważne w terminie roku od dnia uprawomocnienia się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan, pan Kardasz, proszę.